Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku mamy kolekcję Łączy Nas Piłka sezon czwarty. Jak widzicie, mam już tutaj dwa albumy. Jeden mój osobisty, to są braki ostatnie, i drugi, który sobie w międzyczasie uzupełniłem właśnie powtórkami. Tutaj dużo więcej tych kart brakuje, ale też już nie ma źle. Najgorzej oczywiście z platynowymi. Platynowych tutaj bardzo dużo brakuje. Albumy oczywiście na razie sobie zostawimy, zobaczymy, co wpadnie. A dzisiaj pojedynek, moi kochani, pomiędzy naszymi paniami. Mamy trzy zawodniczki: Ewa Pajor, Katarzyna Kiedrzynek i Paulina Dudek. Każda z tych pań ma po trzy karty i jest równa szansa dla wszystkich trzech, żeby trafić właśnie. Więc zobaczymy, która z naszych piłkarek wygra dzisiejszy pojedynek. No i później po odcinku sobie uzupełnimy oba albumy. Punkty liczymy tak, jak karty mają gwiazdki. No i szukamy dzisiaj pań, nie panów. Fabiański, Szymański, Lewandowski, Glik i Milik. sto pięćdziesiąt osiem. Ja najpierw może będę patrzył na swój album, bo to jest tutaj ważniejsze. Jego mam. dziewięćdziesiąt trzy i sto pięćdziesiąt jeden. Druga saszetka. Kuba Błaszczykowski, Łukasz Fabiański, Bartosz Bereszyński, Arek Milik i Maciej Rybus. Czyli na razie żadnej z pań jeszcze nie było. Grzesiu Krychowiak, jest Ewa Pajor, czyli jedna gwiazdka, jeden zero tutaj. Dalej Arkadiusz Reca, to jest numer dziewięćdziesiąt osiem, a mi brakuje dziewięćdziesiąt trzy. siedemdziesiąt jeden to jest Bartosz Bereszyński i znowu Arek Milik, ta sama karta co na początku. Sebastian Szymański, Grzesiu Krychowiak, Jan Bednarek, Tomasz Kędziora, a karta specjalna to Mateusz Klich z numerem sto czterdzieści jeden. Pięknie, właśnie coś kojarzyłem, że nie ma, więc jest pierwsza karta. Mamy jeden numer już.
Grzesiu Krychowiak. Jest Ewa Pajor. Po raz drugi ta sama karta bazowa, dwa zero. W sumie dwa zero zero, bo trzy zawodniczki są. Jan Bednarek, Tomasz Kędziora i Łukasz Fabiański. Fabian jest kompletny w obu albumach w sumie. No jesteśmy w połowie unboxingu. pięć saszetek za nami, pięć do otworzenia. Kuba Błaszczykowski, Łukasz Fabiański, Krzysztof Piątek, Arkadiusz Reca, dziewięćdziesiąt trzy. Pięknie, brakowała ta bazóweczka, więc dzisiaj dwie karty są do włożenia, przynajmniej na ten moment. Szczęsny również kompletny w obu albumach. Nasi bramkarze wpadają najczęściej. Dalej Mateusz Klich, Kamil Grosicki, Arkadiusz Reca, Bartosz Bereszyński i Kamil Grosicki sto dwanaście, a mi brakuje sto trzynaście. Ale mogą karty te pasować do drugiego albumu. Więc zobaczymy. Grzesiu Krychowiak, jest Ewa Pajor, popatrzcie, trzecia ta sama karta. Trzy punkty nasza atakująca. Piątek, Arkadiusz Reca, znowu ta sama karta co wcześniej. I Sebastian Szymański, sto czterdzieści dziewięć, jego mamy już. No więc jeżeli tutaj nie wpadnie żadna karta pozostałych zawodniczek, no to raczej Ewa Pajor. No patrzcie, cztery te same karty. Piątek, Bednarek i Kamil Glik, czterdzieści dziewięć, jego mamy już. Chyba tylko w drugim albumie coś brakuje. No i ostatnia saszetka. Kamil Grosicki, Wojciech Szczęsny, Arek Milik sto pięćdziesiąt sześć, a mi sto pięćdziesiąt jeden brakuje i pięćdziesiąt dwa Kamil Glik. A kto tutaj? Piątek, siedemnastka u mnie w albumie jest, ale w tym drugim na pewno brakuje. Czyli moi kochani, zwycięstwo tutaj Ewy Pajor. Cztery karty te same bazowe wpadły. A jeżeli chodzi tutaj o mój album, to dwie nowe karty, dziewięćdziesiąt trzy bazowa i sto czterdzieści jeden. Czyli odejmując dwie, będziemy mieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście kart jeszcze do zebrania. A nie, coś jest nie tak. dziewięćdziesiąt cztery, bo dziewięćdziesiąt trzy jest. Czyli jakaś tutaj pomyłka zaszła. Już mam tą, więc muszę skreślić. dziewięćdziesiąt cztery jest mi tylko potrzebne. Czyli jedna karta dzisiaj. sto czterdzieści jeden Mateusz Klich.
Czyli kolejny zawodnik jest kompletny. No i teraz zobaczymy, co tutaj nam doszło do tego drugiego albumu. Więc może tylko popatrzymy na karty specjalne, bo bazówek jest tutaj dużo. Je sobie włożę na spokojnie po odcinku. A specjalne to sobie już sprawdzimy. Czyli siedemnastka, piątek brakuje. czterdzieści dziewięć Glik już jest. sto czterdzieści dziewięć brakuje Szymański. sto dwanaście już jest. czterdzieści jeden Szczęsny i Fabiański już dawno kompletny. Tutaj mamy sto pięćdziesiąt osiem też jest. sześćdziesiąt brakuje Rybus i ten Milik również jest. Czyli w sumie trzy nowe karty specjalne, bo bazowe to, tak jak mówię, sobie później jeszcze dołożę. Czyli pierwsza karta z piątkiem. Tutaj mamy sześćdziesiątkę. Gdzie jest sześćdziesiąt? Tutaj. I Szymański z numerem sto czterdzieści dziewięć. Tutaj. A więc nie jest to takie proste, moi drodzy, jak widzicie. Tyle otworzyłem już produktów, tyle saszetek i nadal mój album nie jest kompletny. Czyli tutaj dziewięćdziesiąt trzy już mam. Odliczamy i karta, która wpadła, czyli tak jak wcześniej mówiłem, jedenaście kart jeszcze brakuje do mojego albumu, no a tutaj zdecydowanie więcej. Napiszcie w komentarzu, jak to u Was wygląda. Czy ma ktoś z Was całą już zebraną kolekcję? Jeżeli tak, to pochwalcie się. Na pewno będzie fajnie wiedzieć, że jest już ktoś w Polsce, kto zebrał całą kolekcję Łączy Nas Piłka sezon czwarty. Oczywiście, moi drodzy, jak uda mi się zebrać cały komplecik, to zrobimy też prezentację wszystkich limitek i całego albumu. No a dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!